No i tak myślę w sumie, czy dzisiaj jeszcze sobie coś przejdziemy, skoro tamten N.Ballism mi zajął tyle czasu, ale... Właśnie mi się wydaje, że jak na godzinę sześć kryształów to trochę zbyt mało rzeczy do zdobycia. Więc może jednak jeszcze... Coś tu się może innego jeszcze zgarnie. Okej. Myślę, że jeszcze Sky Boss tutaj może wstąpimy, może ewentualnie do jeszcze jednego czy dwóch innych leveli w tym workroomie i może po tym dopiero skończymy ten let's play dzisiaj, no tę dzisiejszą sesję. Więc tym razem mamy znów ten pongowaty level Sky Boss. Tu mamy z kolei taką planszę okrągłą, bardziej niż kwadratową. I co ją z kolei tutaj nieco urozmaica, to to, że mamy na, na, na tych narożnikach wadliwe silniki, na których się ta plansza, ta platforma się w sumie unosi. Jak mówię, za jakiś czas one będą tam miały awarie, będą one po prostu źle funkcjonować i przez to czasami e, ta plansza będzie się pochylać w jakąś stronę. I oczywiście to pochylenie będzie wpływało na zachowanie piłeczek, więc trzeba też na to się wszystko ogólnie nastawiać w miarę dobrze. No już nie ma tutaj żadnych dopalaczy, propos tam jakieś magnesy, czy te odpychające, czy e, przyciągające. To już jest taki bardziej czysty pong, jak e, no za starych dobrych czasów w pierwszym levelu w tej grze, no który zaliczyliśmy. Tylko że no tutaj jest to pochylenie, ale poza tym niczym innym ten level się od tego pierwszego w sumie nie różni. Okej, teraz tutaj trochę ja paskudnie zagrałem, ale jeszcze nie jest to najgorsza sytuacja, bo to jest jednak jak najbardziej do wygrania mimo wszystko. Tylko tu muszę głównie Coco atakować. No, ewentualnie jeszcze Tiny'ego, bo jeszcze on ma więcej punktów teraz niż ja. No, już lepiej. To jest widok, który bardziej chciałem widzieć. No, ten widok właśnie już mi sprzed, o, no, sprzed oczu zszedł w trymigo. Bo znów trochę gram czasami beznadziejnie i puszczam czasami beznadziejnie te piłeczki. Ale to jest wciąż do wygrania, o ile znów nie popełnię głupich błędów. Tylko muszę tak ostrożnie patrzeć, gdzie co się dzieje. I gdzie się, no, ta platforma, no, gdzie się ona pochyla, w, w którą stronę. O, jeden punkt, ale o, jednak Tiny wygra. No, to było, to było dobre. To była fajna runda, znaczy no niby przegrałem, no, niby tam przegrałem, to prawda. Ale to była fajna runda, bo bardzo równa do samego końca. No i tu oczywiście A I niby ma też wysoki poziom trudności nastawiony, ale jednak z tym się idzie jakoś tutaj walczyć.
Ta też propos tych pochyleń, no niby można by rzec, że najgorzej jest oczywiście wtedy, jeżeli się ta plansza pochyli w stronę waszej bramki i wtedy będzie dużo piłek w waszą stronę le- leciało, ale też jak się stanie sytuacja odwrotna, też wtedy nie jest do końca przyjemnie, bo wtedy też zachowania piłki nie są łatwe do przewidzenia i jak no nieraz są sytuacje, gdzie myślę, że już piłka powinna no skręcić tam w drugą stronę, a się okazuje, że jeszcze leci jednak w moją i ją puszczam, bo myślę, że ona zwolni i skręci i tak dalej, a jednak tego nie robi, więc też trochę trzeba uważać również w tych sytuacjach. Ta też ta muzyka w ogóle mi się kojarzy z tym, z Kaczerem, którego przy okazji oczywiście pozdrowię, no pozdrawiam. Bo pamiętam, że Kaczor no kiedyś robił let's play z tego, z Airfix Dogfighter i chyba szukał jakiejś muzyki, takiej wojennej, coś takiego, żeby tam leciała w tle. Bo chyba tam nie mógł coś tam dźwięku z gry nagrywać samej w sobie, coś takiego. I właśnie pamiętam, że muzyką, którą tam mniej więcej wybrał, właśnie była z tego levelu muzyka w, w Crashu Bashu. No bo tak się ona w sumie też kojarzy taką z wojną, no z też tym bardziej z samolotami latającymi tam, no wojennymi, które tam do siebie strzelają. Może nie, bo nie wiem, czy też kojarzy tak, właśnie taką grę Airfix Dogfighter. Jest to taka właśnie ciekawa gra, w której się lata samolotami takimi zabawkowymi po wielkim domu, mieszkaniu. No i tam się strzela tam do mm, wrogich samolotów, czołgów, coś takiego. No niby jest to taka gra typowo wojenną samolotowa, tylko że nie do końca, bo są to samoloty miniaturki. Nie wiem, fajna gra. Znaczy jest ona stara oczywiście, już tam parę swoich lat ma na pewno, ale jest to fajny pomysł, który mi się do teraz podoba mimo wszystko. I się cieszę, że na taki ktoś wpadł. Nie wiem, to jest w sumie takie trochę dziwne, że to jest ostatni Warp Room i mamy w nim level, który szczerze nie bardzo się różni od tego pierwszego z tego typu. Nie, bo to jest po prostu mnie wciąż zadziwia mimo wszystko. Jak mimo wszystko znów ten level jest prosto skonstruowany. Dobra, póki co jest dobrze. Póki co moja tutaj przewaga jest raczej zauważalna. Znaczy, no oczywiście, że jest, skoro mamy tam punkty na górze. Po prostu ponowny taki moment, że no shit Sherlock. Że gadam rzeczy tak oczywiste, że... Czemu w ogóle o nich gadam, to jest dobre pytanie. Nie wiem, jakoś dziwnie też się Coco dzi- dzisiaj często śmieje. Nie wiem, coś brała przedtem, czy nie? Jakieś grzybki, bo tutaj przecież było ich dużo w tym warp roomie, tam w tle czy coś.
No ale nie, może znów nie ma co osądzać, może po prostu się ona dobrze bawi? Podobnie jak ja zresztą? No bo co, trzeba tam, nie wiem, brać grzyby, czy tam, nie wiem, chlać, czy coś, żeby się dobrze bawić? Nie trzeba. Jak ktoś chce, to potrafi. Ta Coco no tam była taka właśnie niby roześmiana, ale jednak właśnie ona bardzo szybko odpadła z tej rundy. Co też trochę mnie w sumie dziwi. Bo też z reguły mi się wydaje, że w tym levelu raczej zawodnicy odpadają w raczej mniejszych odstępach czasowych niż to, mia- to ma tutaj miejsce. Też w sumie jak o tym myślę, jedną fajną rzeczą w tym levelu jest to, że w nim wyraźnie widać, kto puszcza piłkę przy, przez bramkę. Bo tak jak o tym pomyśleć, w innych levelach nie bardzo jest to widoczne zawsze, bo e, kamera jest trochę bliżej planszy niż, no, niż tutaj, niż właśnie w Skyballsach, to po pierwsze. No i po drugie są te narożniki tym razem okrągłe, a nie kwadratowe, więc też e, em, łatwiej jest zobaczyć, mi się wydaje, jak się piłka od nich tam odbija w jakąś stronę, czy coś takiego. Więc chociaż też pod tym względem ten level jest bardziej przejrzysty niż poprzednie. No dobrze, póki co znów nie dzieje się zbyt dużo. Znaczy chociaż... Nie, czekaj, teraz właśnie tak patrzę, że znów niby się nie dzieje dużo, a patrzę tak wynik Coco. Skąd ona ma wciąż tyle punktów? Tak znowu taki moment nagle, że takiej, takiego, no... kapnięcia się, że czekaj, co się dzieje, czemu ona tak, tak dobrze gra nagle? Ta, uderzyła tym wynikiem jak jakiś deszcz meteorytów. Tak patrzę niby, że no spokojnie, spokojnie, to nagle ząg! Nagle wielkie takie BUM! Co się dzieje? Zamęt jest większy niż myślałem, że jest w rzeczywistości. Znów tutaj Coco jest jak obiekt w lusterku, który jest bliżej niż w rzeczywistości czy coś.
O rany, nie, to będzie walka pomiędzy mną a Coco, jak widzę w tej rundzie, bo już właśnie Tiny odpadł, znaczy nie, Dingo odpadł, Tiny też odpadnie za chwilę. No i ta chwila właśnie nastała. No i teraz tylko jestem ja i Coco, taki czysty pong w sumie, taki bardzo czysty pong, jeden na jednego, bez żadnych ale. Oj, oczywiście się musi to w moją stronę pochylać, czemu nie? Ale i tak mogłem tutaj tego więcej puścić. Okej, jeden punkt, zero punktów. trzy tysiące dziesięć. No dobra, to nie było złe. Więc Manic Panic myślę, że jeszcze sobie zaliczymy i może już po tym skończę, bo Pogo Padlock też trochę tam czasu zejdzie na pewno, skoro jest to, no tam co najmniej trzy rundy po półtorej minuty, już nie wiem, czy tyle będę chciał tam jeszcze siedzieć w tamtym levelu dodatkowo. Więc myślę, że Manic Panic sobie jeszcze zaliczę, tutaj sobie zgarnę trofeum i potem skończymy. No i oczywiście kolejny level z, z miśkami. Tutaj jeszcze tam dochodzi jedna nowa rzecz. Są to bomby. I bomby, wbrew pozorom, one nie będą od razu innych eliminować. One będą przy pierwszym uderzeniu innych zawodników tutaj miśków pozbawiać. Co zresztą to właśnie u Coco widzimy, że już miśka ona nie ma, bo ktoś tam ją właśnie bombą uderzył. O, ale że teraz ładnie zagrał tutaj. Taka zmiła Tiny. O, teraz ja muszę uciekać właśnie od Coco, bo miała właśnie bombę tuż przede mną i teraz jestem znów bez miśka. Właśnie jedna bomba to misiek stracony i druga to już jest wtedy dopiero zgon na miejscu. Okej, błyskawica i Dingo. Ej, w sumie... Ej, w sumie tego nie wiem. Czy jeżeli ktoś jest właśnie przez prąd porażany przez błyskawicę i ma bombę, czy może ją strzelić? Szczerze, nie wiem, czy to jest możliwe, czy nie. Ale jeżeli jest, to naprawdę jest potencjał, no to jest, powoduje, że ten level ma duży potencjał na takie właśnie playsy znienacka czy coś. Takie zagrywki, że... Że ktoś się nie spodziewa, że... Ja tu mam bomba, to nagle patrzy, że ząg przegrywa, coś takiego. O rany, jestem mały. To niedobrze. Ta weźcie mi to dajcie tych pogromców mitów, niech kurczę sprawdzą, czy błyskawica zupełnie uniemożliwia użycie bomb, czy jednak jest to możliwe. O jejku, Coco! Tutaj, ojejku, gdyby nie mój refleks, to już bym odpadł. O czekaj, bomba, bomba i mam cię.
Cortex wins.
Ta, to muszę rzec, że ten level jest fajny właśnie z tymi bombami, bo jednak e, mimo wszystko dzięki temu gracz nie jest tak zależny od swojej szarży. O tak, bomby mm, pozbawiają innych graczy e, tych błyskawic, ale właśnie nie wiem do końca, jak to jest, jeżeli ktoś jest porażony i wtedy ma bombę. Wtedy nie wiem do końca, co się wtedy dzieje. Ale właśnie o czym mówiłem przedtem? O tym, że całe szczęście dzięki tym bombom gracz nie jest tak bardzo zależny od szarży. Bo wtedy może tymi bombami innych bardziej e, starać się eliminować, jeżeli na przykład właśnie ma szarżę albo no nienaładowaną, albo po prostu słabą, po prostu nie na tyle dobrą, żeby innych zepchnąć z planszy, więc to jest jeszcze jedna fajna rzecz propos tego levela, którą te bomby ze sobą niosą, więc okej, to nie było trudne. Wygrana oczywiście jak, jakże łatwa mimo wszystko. Więc jak mówiłem, następnym razem oczywiście przejdziemy do Pogo Padlocka i do kolejnych leveli na Warp Roomie numer cztery. Ale póki co dziękuję za uwagę C D D Zeo, na razie i cześć!